Cześć wszystkim, z tej strony Keczup Łagodny. W dzisiejszym odcinku gramy sobie w taką gierkę, że jest statek. Tylko musimy to sobie pousuwać tu wszystkie te klocki. Mm, tak, pięknie. Dobrze i pięknie. Jest dobrze naprawdę. I teraz tu na środeczku postawimy jakąś łódkę, statek, coś w tym stylu, wiecie, o co chodzi. Ale nie wiem, na przykład o tego busa. O. I czy tu się będzie wlewała ta woda? Przez co ta woda wpada? Poczekajcie, chciałem sobie to o to zniszczyć. Dach i tu dziurę zrobić. Czy to się teraz będzie... Tak. Bob tu wylatuje w ogóle i przeleciał przez ścianę i... To jest wspaniałe przecież. Subskrybujcie i lajkujcie, bo to bardzo rozwija kanał. A my w tym czasie sobie... O. Stworzymy auto z Bobem. Bob, miałeś kierować, wiesz? O. Jeszcze wypadłeś. Słuchajcie, zatrzymamy czas i zmażemy to wszystko, co tu jest. Znaczy bardziej, że o rzeczy mi chodzi. Albo nie, w ogóle zmieńmy sobie mapkę, bo ta jest trochę nudna. Miasteczko. Chciałem z jakimiś domkami. To na przykład. O, dobrze. Tak, jest dobrze. Tu, tu możemy tak popchnąć to po prostu. A możemy te dziury zalać w ogóle wodą. Tu możemy sobie zrobić o tak właśnie, jak powiedziałem teraz. Te dziury będą wodą. I to jest... Ta woda wylatuje już. A budynek się... O, zawala. To chciałem powiedzieć właśnie. Tylko tam na dole niech ci ludzie może lepiej uważają, jak są tylko, tylko jacyś. Ej, piesek! Tylko tego... O, bomby tu są. Bomby są niedobre, bo bomby wybuchają. I tutaj nagle się zrobiła ogromna, gigantyczna dziura, która zalała wszystkich. Podłoga zaczęła się powoli zawalać. I zrobiła się dziura. Wszyscy zaczęli się topić.
Psa usuniemy. Tu jakiegoś gościa z kamieniami tu jest. O, też go usunęliśmy. Słuchaj, ale ta gra jest mega fajna. Nie to, next. O! Zresetujemy sobie całą mapę. O, o kurde, walnąłem się. Musimy się tak. Restart. Dobra, jest spoko. I patrzcie, jak to fajnie wygląda, jak to tak wpada. Jak to się rusza, to to szybciej chyba. I tu, poczekajcie, zatrzymamy czas. Zrespimy sobie mm, jakiś zwykły statek. To nie jest zwykły statek, bo on jest gigant. Ten taki długi bardzo. Tylko nie wiem, jakbym mógł to powiedzieć, gdzie on jest. Load. O. Okej. Ej, nie jest tak źle. Teraz... Ej, no! Ej, ale patrzcie, jakoś działa. I teraz chyba wybuchnie to wszystko, bo ta woda się zalewa. I uwaga, co się stanie. Jak teraz zrobimy małą dziureczkę tu, to... Oj, Boba usunąłem. O Boże, już się to wykrzywia wszystko. I teraz robi się ogromny wybuch tu. I tu przejdzie wszystko, co jest. Tu się przełamie cały statek. To się zaczęło łamać. Wiecie, to nie jest wspaniałe. Tu się wszystko łamie pięknie. Tutaj wylatuje woda w ogóle. Co? O nie, coś się zepsuło chyba. Patrzcie, co my tu mamy w ogóle. Tu się da stawiać te rzeczy nawet. Tu się da to stawiać, rozumiecie to?
Co? Bob tu utknął w ogóle go. Tu gdzie jest kreska. Bob się przerywa. <laughs> Wszyscy się przerywają. Tak naprawdę. Black Hole'a zrobiłem. Poczekajcie, bo ta mapa jest totalnie wykończona. I tak, bierzemy sobie to, bo no, chciałbym zobaczyć sobie to. Co tu jest. Czy to muszę podpalić? Czy coś? Nie wiem, nie. Chyba nie. To, to, to jest najlepsze. To jest to, czego szukałem. To jest dokładnie to. Budynek wybucha. Budynek wybuch. I cała mapa teraz będzie w wodzie. Na, wo, w wodzie, naprawdę. I czy to nie jest serio wspaniałe? Tu jedno, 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 tu jedno i tu jedno, i tu jedno. I niektóre nie chcą w ogóle działać. Oj, oj, chyba zaczynają. No. Te zaczynają działać. Brianek. Wszystko się rozwala. Trzeba zaraz wyjść. Um, zasejnie. Wyjdź z menu. Menu. Mua. To jest na tyle pikseli, że aż... Nie widzicie, co tu się dzieje? Tu w ogóle łódka jest jakaś biedna. Płynęła sobie. A tu ta woda się po prostu... Weźmiemy sobie statek, który do tej pory mogę nazwać największym, jakim znalazłem, i go tu położymy, no nie? I patrzcie, jak on płynie szybko w ogóle. Tu tyle tych rzeczy się rozwa... Ej, to jest mega! Się nie da przybliżyć w ogóle. Który statek się nie zniszczy? Ten. To jest czołg. To jest jednak największy. O, aż się zlagowało. Ale to też... Ten czołg jest ciągnięty. Tu są black hole, które wszystko rozwalają. Tylko czołg się w ogóle da pociągnąć. I te black hole tylko są wkurzające. Zrobimy tu trochę wody. To, to jest woda, tak? O nie.
Czy ta woda tu zniknie? To, to te wiatraki w ogóle tą wodę... Ta woda chyba to przeleci. Co się odwala? Teraz nie prze... Teraz przeleci na stówę. Przeleciała woda. I co by się stało, jakbyśmy to tak... Bo tam na dole jest chyba przepaść. No tak. Ale jakbyśmy wzięli sobie największe w całej gierce. Oj, chyba... O! Dół się odczepił, ale nie jest źle. Dużo tego tu porespimy. Tutaj też nawet. Słuchajcie, to nie ma sensu. Trzeba wyjść z tego menu, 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 menu. Menu, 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 menu. To i o. Tu pokazuje, ile jest wody. I patrzcie na to. Szybko tyle. I teraz jakiś mały statek zrespić. Szybko, gdzie jest jakiś mały statek? To jest jakiś robocik najmniejszy. O. I on to trzyma. I tak to niszczymy. Co się dzieje? Patrzcie, co się stało. O, wiem, co teraz zrobić. Zrespić tu black hole'a. I to wszystko wciągnie tą wodę, patrzcie. Co się dzieje. Gumką to zmazać. Nie to, nie to, nie to.
Tak, to. Dobrze, tu. Tutaj postawić black hole'a. Nawet kilka chyba trzeba. Okej. Ej, jest git. Ta osłona zadziałała, naprawdę. Teraz to wszystko usunąć oprócz black hole'a. I tu możemy sobie zrespić statki. Możemy z nimi cudować. O, troszkę tu wody się przyda. Tak. Patrzcie na to. I o nie, to nie zżarło wszystkich. Dobra, tyle wody chyba wystarczy. Poczekajcie, nie. Jeszcze jedną. O tak. I ostatnia już. I coś jest z tym kolorem nie tak. Co jest? Co jest nie tak? Co jest nie tak? Okej, tyle wody wystarczy. I to naprawdę, niech to się wyrówna. Potem stworzymy sobie tu małą łódź podwodną. No miała być mała, nie gigantyczna. Tu się wody wlało trochę, ale trudno. I teraz jakbym zrobił taką tragedię, że tu woda jest wszędzie. To się odczepia. Tak to wygląda. I przywala w to woda. Wszystko się miesza w ogóle. I cały dach statku znika. Dobra, statek trzeba usunąć i te inne rzeczy. Już się z tym statkiem pobawiliśmy, naprawdę. O, wiem, wiem, wiem. Łódkę, łódkę, naprawdę łódkę. Tą na przykład. To ta jest mała. I tak ją zrespić. I czy ona pływa? Ej, ona pływa i wiecie, co możemy zrobić, jak ym, nią ten... Ej, to będzie mega pomysł. Tylko boba jeszcze do środka dać. Muskularnego. Tu też muskular. Dwa mus jeden muskular, znaczy dwa. I do tego też muskular bob. Tu bob zwykły mały. Tu też po dwa. Tu też po dwa. I patrzcie, jak tym bobkom zepsujemy ścianę, to oni zaczną tonąć. No. To miało wyglądać trochę inaczej, w mojej głowie to inaczej wyglądało. Że to zacznie wszystko tonąć, a nie. Okej. Może jest spokojne. Jak jest spokojne, można zrobić mały statek. Hmm.
O nie, to, to był zły pomysł chyba. To patrzcie, jak to tu przywali, to przecież jest tu po tamtych gościach. Oni zaczynają biegać. I cały statek leci dosłownie pod wodę. Patrzcie. To jest niezłe nawet, bo to wciąga tą wodę, co tu jest. I tej wody jest tu coraz mniej. To jest chyba najfajniejsze, co tu jest. Teraz pousuwamy trochę tej wody. Zmniejszyła się chyba gumka? Nie. Okej, słuchajcie. Ja was muszę żegnać. Papa.